Cześć, witajcie w następnym filmie. Dzisiaj znowu spotykamy się w kotłowni. Sorry za światło, jeżeli do końca czegoś nie widać, ale na razie warunki są jakie są. Będziemy prężnie działać, aby iść do przodu i poprawiać te warunki, abyście mogli kolejne filmy oglądać w lepszej jakości i w lepszym klimacie. Dzisiaj chciałbym przejść do tematu związanego ze zmiękczaczem wody. Co to jest za urządzenie, do czego jest wykorzystywane, jak to w ogóle wygląda i czy warto coś takiego zakupić, czy jednak nie, bo jest to zbędne urządzenie w domu. To jest zmiękczacz. Zmiękczacz wody prezentuje się w taki sposób. Praktycznie wygląda jak połowę bufora na ciepłą wodę. To jest zmiękczacz wody firmy USTM. Z tego co pamiętam, to jest w ogóle podstawowy ich model, jest to jakiś Primo na 25 litrów. Teoretycznie jest kompaktowy. Nie uważam, żeby on był kompaktowy. Jest no na szerokość mojej ręki. Jest dosyć szeroki. No i też wysokością wcale, wcale nie jest taki mały. Ale poza jego gabarytami są same plusy, bym <laughs> powiedział. Zmiękczacz wymaga tak naprawdę podłączenia stałego do prądu. Do tego z drugiej strony mamy cały czas podłączenie do czystej wody oraz musimy mieć podłączenie do zrzutu takiej spłuczki do kanalizacji bądź też gdzieś po prostu do ogrodu. Też ludzie budują sobie różne takie studnie chłonne, aby no tą spłuczkę tak zwaną spuszczał sobie gdzieś tam na bok i na przykład nie zapełniał szamba. Też miałem mieć coś takiego wykonane, ale w końcu tak wyszło, że nie mam. Dostałem informację, że za 2-3 lata powinniśmy mieć kanalizację, więc żyję optymizmem i mam nadzieję, że za niedługo pozbędziemy się szamba i będziemy mieli podłączenie do miejskiej kanalizacji. Sam zmiękczacz, tak jak nazwa sugeruje, służy do zmiękczania wody. Podłączamy to na zasilaniu do całego domu. To jest filtr wstępny tak naprawdę. Tu przychodzi woda bezpośrednia, która jest pompowana z wodociągów do naszego domu. Przechodzi przez tak zwany filtr wstępny, który też powinienem wymienić, ale słuchajcie, ten filtr jest zamontowany od samego początku powstania całej instalacji u nas, czyli że gdzieś od marca chyba? No, chyba od marca 2025 roku. Teraz mamy grudzień, czyli że prawie, prawie rok wisi, tak, no 3/4 roku i wygląda tak. Więc uważam, że jakość wody, która jest dostarczana do nas, jest naprawdę bardzo dobra, ponieważ u niektórych po miesiącu to już jest cały rudy albo cały jest taki brązowy ten filtr, a u nas jest całkiem niezły. Dobrze, wracając do zmiękczacza. Najpierw przechodzi przez wstępny filtr, następnie woda trafia do zmiękczacza. Zmiękczacz zmiękcza całą wodę poprzez Tutaj sobie zaprezentujemy. Poprzez użycie soli. Ta sól to są po prostu tabletki solne, które można kupić w każdym sklepie. Ten jest akurat z mrówki. Tabletki solne. Tabletki solne są wsypywane po prostu do zmiękczacza i one sobie tak tutaj leżą i czekają na swoją kolej, aż się rozpuszczą. Ja to właśnie taki mam kij, żeby delikatnie rozbijać te grudki, jak coś tam się zrobi taka grudka, tak? Wezmę jedną sztukę, żeby wam pokazać. Wygląda jak jakaś kostka cukru, tak naprawdę. I ona sobie tutaj tak jest. To jest urządzenie, które jest praktycznie też bezobsługowe. Tutaj mamy cały sterownik. Tutaj mamy, nie wiem, chyba włącznik i wyłącznik tak naprawdę. Nie wiem, nie używałem tego w żaden sposób, ponieważ przychodzi do tego hydraulik, który się, no, nazwijmy, specjalizuje w podłączeniu takich urządzeń. Montuje takie urządzenie i nic więcej z tym nie trzeba zrobić, jak tylko i wyłącznie uzupełnić sól. Sól, taki worek, jak wam zaprezentowałem, on jest chyba 25 kilo. 25 kilo takiego worka to powinien starczyć spokojnie na miesiąc. I się tutaj wsypuje i się nic więcej z tym nie robi. On za pomocą sterownika ma dwie opcje. Pierwsza opcja, po przelaniu jakby 4000 litrów przez niego, czyli że 4 metrów sześciennych, on musi zregenerować te swoje złoże solne. Do zregenerowania złoża solnego wykorzystuje tą sól. On wtedy się płucze i z tego co pamiętam, to około 75 czy tam 100 litrów wody zużywa na odbudowę tego całego swojego tam złoża, aby mógł pracować ponownie po prostu. Czyli że on podczas pracy zużywa nam sól, do tego zużywa wodę i brudną wodę wylewa nam do, no u mnie to jest kanalizacja. Tutaj mamy po prostu syfon wraz podłączony do łazienki, ponieważ po drugiej stronie mamy łazienkę i tyle. Ale słuchajcie, wierzcie mi czy nie, po prostu woda jest genialna. Po umyciu włosów, włosy są bardzo miękkie, to można się śmiać z tego, ale naprawdę jest zupełnie inny dotyk włosów. A w kuchni, jak we wcześniejszym mieszkaniu, mieliśmy problem z zachodzącym kamieniem w czajniku, że dosłownie po 2 tygodniach to już trzeba było wymyć czajnik, ponieważ te dno, ta grzałka, która jest, było całe brudne. A teraz używamy już czajnika tutaj tej wody za 2 miesiące i nic się z nim nie dzieje. W ogóle nie ma nawet grama kamienia. Nie ma zero osadu w łazience, czy też osadu na przykład w odpływie, w umywalce, czy też gdzieś tam na ścianie, w prysznicu, a szyba od prysznica jest cały czas czysta. Wystarczy tylko przejechać ściągaczką, nic nie pozostają żadne osady kamienne z wody.
Bardzo Wam polecam to urządzenie. Ono chyba kosztowało około 2000 zł, 1600-1800 zł, ale jest po prostu proste, a genialne w swojej prostocie zarazem. Wystarczy tylko pamiętać, żeby raz na jakiś czas zajrzeć do niego, uzupełnić go tabletkami solnymi, rozbić te grudki, jeżeli tam jakieś się pojawiły, tak jak ja teraz mam, więc muszę to zrobić. I to tyle. Czystość, która jest zachowana w łazience, w kuchni, czy tam, gdzie się po prostu używa wody, no to jest gwarantowana. Nawet sam producent pisze, że dzięki zastosowaniu zmiękczacza używa się również mniej detergentów, ponieważ woda jest miękka i nie trzeba dodatkowych, nie wiem, jakichś tam soli do zmywarki, czy też wystarczy użyć mniej tak zwanego ludwika płynu do mycia naczyń, aby uzyskać ten sam efekt bez tak miękkiej wody. Nie wiem, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak to wygląda w pralce, ale na pewno jest to duża też zaleta oraz jest to przedłużenie użyteczności takiej pralki, zmywarki, czy też tam suszarki, w zależności co macie, czego używacie. Więc naprawdę za te pieniądze uważam, że warto. Czy bym zmienił na jakiś tam lepszy Viessmanna czy czegokolwiek, nie mam porównania, powiem Wam, ale jak jestem tak zadowolony z tego podstawowego urządzenia, które tam niecałe 2000 zł kosztuje, to uważam, że nie jest konieczne inwestowanie większych pieniędzy w następne urządzenia, bo wiadomo, że to urządzenie pewnie za jakiś tam 5 lat czy coś również będzie się nadawało do wymiany i trzeba będzie zmienić, więc po prostu korzystać z tego prostego, wykonuję swoje zadanie, do którego zostało przeznaczone i naprawdę Wam mogę polecić. Jeszcze raz zróbmy zbliżenie. Jest to USTM Primo na 25 litrów i w 100% Wam mogę z ręką na sercu polecić ten sprzęt. Naprawdę jestem mega zadowolony. Tyle na temat zmiękczacza. Jest to proste urządzenie. Dodatkowo ma programator, w którym możecie sobie zmienić, kiedy ma się dokładnie spłukiwać, znaczy czyścić, robić ten cykl tam odnowy swojego tam źródła, tej całej solanki i tak dalej. Możecie wybrać, w jakich to jest godzinach, tak? Bo on tak to samemu sobie dawkuje, samemu sobie oblicza, kiedy to powinien wykonać jakby odnowę tego złoża. Aha, i chyba nie dopowiedziałem, że pierwszy cykl to jest jakby po przelaniu 4 metrów sześciennych wody, a drugi to jest po prostu po jednym tygodniu. Czyli że jeżeli w trakcie jednego tygodnia nie przelejecie 4 metrów sześciennych wody, to ten zmiękczacz ponownie samemu po prostu zrobi odnowę tego złoża, tak? Czy to jest dobre, czy nie? No to jest jedyny minus, który po prostu jest to większe zużycie wody, większe ścieki, tak? Produkcja większej ilości ścieków, ale tak to na pewno się odpłaci w tym, że mniej musicie czyścić, mniej dodajecie detergentów, nie musicie kupować soli do zmywarki, więc inne rzeczy odchodzą. Zakup takiego worka to jest tam 40-50 zł w przeciągu jednego miesiąca, czy nawet 5 tygodni i macie spokój.
I naprawdę Wam mogę to polecić. Więc jeżeli Wam się podobał filmik, zostawiajcie lajki, piszcie w komentarzach, co byście chcieli się więcej dowiedzieć. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!